A oto i gwiazda wielu przedmeczowych dyskusji. Ma najwięcej... Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. Najbliższe 2 godziny spędzą Państwo z nami, czyli z Tomaszem Smokowskim i Jackiem Laskowskim. Dziś gramy mecz w ramach Krajowego Pucharu, którego stawką jest awans do ćwierćfinału rozgrywek. Raków Częstochowa gra z Puszczą Niepołomice.
Przed nami 90 minut emocji w 1/8 finału, a może dłużej, kto wie. Oba zespoły już szykują się na ewentualnego rywala w ćwierćfinale, ale niestety tylko jeden z nich tam dotrze.
Svarnas. Udane wejście, akcja przerwana. Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Będą musieli na niego uważać, bo w poprzednim meczu strzelił dwie bramki i jest w niezłej formie.
Piąstkuje, niebezpieczeństwo oddalone. I Raków bez piłki. Próbuje teraz zaskoczyć bramkarza. Aj, ależ teraz było blisko. Ładnie huknął.
Tak, to niewiele tutaj zabrakło, kilka centymetrów i mielibyśmy naprawdę efektowną bramkę z dystansu.
Jean Carlos. Utrata piłki. Brawo, dobry odbiór, blisko własnej bramki. Tudor. Ładna, a przede wszystkim skuteczna interwencja. Niesamowita okazja! Ale był czujny, brawo!
Muszą to jak najszybciej teraz wybić. Strata. Cholewiak ładnie próbuje wypuścić partnera. Myli się teraz w tak dogodnej sytuacji. Jacku, to powinien być gol.
To powinien być pierwszy gol w tym meczu. Nie mam pojęcia, jak to nie wpadło.
Przy piłce Raków Częstochowa. Jean Carlos. Sędzia pokazuje, że będzie wrzut z autu. I tylko jedna minuta doliczona do regulaminowego czasu. Może być groźnie. A teraz czas na przerwę. Arbiter zakończył pierwszą połowę. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Teraz poszedł, jest za obrońcami. To jeszcze nie koniec. Tak, proszę Państwa, gol! Tym trafieniem melduje się w protokole sędziowskim. Mamy otwarcie wyniku meczu.
Widzimy bardzo dobry strzał z bliska. W takich sytuacjach ważne jest, aby zachować spokój, dobrze się ustawić i pewnie uderzyć.
Raków wznawia grę. Wciąż ma dużo czasu na odrobienie jednobramkowej straty. Tudor. Naprawdę udana interwencja. Świetnie go teraz wypuścił.
Ben Lederman. Tudor. Jest przy piłce. Może rozprowadzić tę akcję. Podaje za linię obrony. Na szczęście pewnie to wybija. Strzał potężny, ale siła nie zastąpi precyzji.
Bramkarz odprowadził piłkę wzrokiem hen poza boisko. Miejmy nadzieję, że wróci. Tomku, przed chwilę jak na dłoni widzieliśmy, że praktycznie nie stwarzają dziś okazji pod bramką rywali. Cóż, muszą zdecydowanie poprawić rozegranie, jeśli chcą tu wywalczyć choćby remis. Na razie mogą się cieszyć, że przegrywają tylko jednym golem.
Przejęli piłkę. Zobaczmy, czy to wykorzystają. I będzie zmiana w zespole Rakowa Częstochowa. I strata Puszczy. Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle. To może być gol! Gol! Tak! Podwyższa prowadzenie, mają dwie bramki przewagi.
No, ta akcja pokazuje, że orientacja w defensywie u nich leży. Pozwolili, by strona przeciwna zyskała przewagę liczebną. Bez szans na wybronienie. Z drugiej strony gratulacje dla drużyny przeciwnej za świetny zmysł w ataku.
Na razie 2-0. O, i to był książkowy odbiór piłki. Sędzia odgwizduje spalonego, to wszystko było na granicy. A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Ivi Lopez. Drużyna przeciwna odzyskuje piłkę. I teraz wychodzą z kontrą, będzie groźnie. Kontra, muszą się szybko cofać. Chyba będzie gol! Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do dwóch trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Umówmy się, ten strzał do jego CV nie trafi.
Koledzy z drużyny wyglądają na wściekłych, Tomku. Z takiej odległości tak mocne uderzenie nie mogło chyba wpaść.
5 minut do końca regulaminowego czasu gry. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. To może być szansa. I doskonała okazja! No i zmiana posiadania piłki. Może coś być z tego podania. Była teraz niezła sytuacja, ale niecelnymi strzałami to oni bramki kontaktowej nie zdobędą.
Nie było daleko, a muszą jednak próbować. W końcu wpadnie.
A więc koniec! Przechodzą do następnej rundy. Mają awans, mogą już myśleć o...